Dzień dobry, witajcie. Czy leki przeciwdepresyjne, przeciwlękowe i niektóre psychotropy mogą powodować przyrost masy ciała? Odpowiedź brzmi: mogą. Niektóre leki na przykład mogą wzmagać łaknienie. Tak działa mirtazapina, tak działa mianseryna. Oczywiście wiele osób postrzega to jako efekt uboczny. Wiele osób, rozpoczynając terapię lekami przeciwdepresyjnymi, boi się, że przytyje, ale trzeba zwrócić uwagę, że u niektórych pacjentów z depresją, którzy nie mają łaknienia, którzy schudli, dlatego że depresja pod wpływem braku łaknienia, powodując brak apetytu, może doprowadzać do utraty masy ciała, przyrost wagi i wzrost łaknienia jest działaniem wręcz pożądanym, a nie niepożądanym. Leki działające na receptory histaminowe H1, czyli leki przeciwhistaminowe wykazujące właściwości przeciwhistaminowe w stosunku do receptorów H1. Leki, które działają na niektóre receptory serotoninowe, na przykład antagoniści receptora 5-HT3 stosowane jako leki przeciwwymiotne, one faktycznie mogą wzmagać apetyt. Ale z kolei pobudzenie niektórych innych receptorów serotoninowych w obrębie przewodu pokarmowego może powodować nudności, może powodować nawet wymioty, może powodować biegunkę. Wpływ w ogóle na przekaźnictwo serotoninergiczne może powodować objawy ze strony przewodu pokarmowego. I tak leki z grupy SSRI czy SNRI u niektórych osób powodują nudności, powodują brak łaknienia, powodują na przykład luźne wypróżnienia i mogą być stosowane w zespole jelita drażliwego w postaci zaparciowej, ale już na przykład gorzej, jeżeli chodzi o tę postać biegunkową. Moi drodzy, ale ja nie będę tutaj wnikał w mechanizm działania tychże leków, bo miałem się skupić na łaknieniu, a w zasadzie na przyroście masy ciała. Więc to zrozumiałe, że jeżeli pod wpływem leków przeciwdepresyjnych będziemy mieć większy apetyt, będziemy więcej jeść, dostarczać więcej energii, to przytyjemy. Ale pytanie, które jest zasadnicze w tytule tego filmu, czy można przytyć po lekach przeciwdepresyjnych, jedząc dokładnie tyle samo? Odpowiedź brzmi: można. Czyli wcale nie musi dojść do zwiększenia masy ciała tylko i wyłącznie dlatego, że więcej żremy. Może być tak, że po lekach depresyjnych przybieramy na wadze, mimo że jemy tyle samo. I wcale nie chodzi tutaj o zatrzymanie wody w organizmie, cokolwiek miałoby to oznaczać, bo leki te nie powodują generalnie niewydolności wątroby czy serca, także miałyby nam się woda zbierać gdzieś w kostkach czy gdzieś na brzuchu. Ale moi drodzy, Chodzi o to, że leki te, blokując receptory adrenergiczne, tak, wyciszają współczulny układ nerwowy, wyciszają układ wegetatywny biorący udział w reakcjach walcz lub uciekaj. Pod wpływem działania tych leków, gdy one wykazują działanie uspokajające, wiele leków przeciwdepresyjnych na początku leczenia może wykazywać działanie lekko nasenne, uspokajające, a ten efekt przeciwdepresyjny pojawia się na przykład po 2-3 tygodniach leczenia. Ale wyciszając organizm sprawiają, że wolniej nam bije serce, czyli zmniejsza się puls, zmniejsza się ciśnienie tętnicze krwi, w związku z czym wydatkowanie energii jest mniejsze. I dlatego przy spożywaniu takiej samej ilości kalorii może dochodzić do przyrostu masy ciała. Ale oczywiście to, że spada nam ciśnienie czy zwalnia praca serca, to nie jest aż taki wydatek energetyczny, który uzasadniałby przybranie na wadze na przykład kilku kilogramów. Ale jest jeszcze inna sprawa. Blokując receptory alfa czy beta adrenergiczne, nieselektywnie bądź selektywnie działając w stosunku do niektórych receptorów, dochodzi do zahamowania wpływu amin katecholowych, takich jak na przykład adrenalina czy noradrenalina, na tkankę tłuszczową. A aminy katecholowe, działając na receptory adrenergiczne w obrębie tkanki tłuszczowej, powodują lipolizę. To jest, a w zasadzie aktywują lipazę hormonozależną czy hormonowrażliwą, która powoduje lipolizę, czyli rozkład trójglicerydów w tkance tłuszczowej. Czyli po prostu spalanie tłuszczu, mówiąc prostszym językiem. Leki przeciwlękowe, przeciwdepresyjne, uspokajając organizm, zmniejszając wpływ amin katecholowych na te receptory i hamują rozkład tkanki tłuszczowej poprzez hamowanie właśnie działania lipazy hormonozależnej, czyli hormonowrażliwej. Czyli następuje zahamowanie utraty masy ciała i tym samym przyrost masy ciała przy podaży tej samej ilości kalorii wskutek osłabionego wpływu amin katecholowych biorących udział w reakcji walcz lub uciekaj, które działają katabolicznie. Moi drodzy, i na początku leczenia trzeba też zwrócić uwagę jeszcze na jedną rzecz. Mianowicie, że często działanie tych leków na pacjentów jest stosunkowo wybiórcze, tak? Jeżeli my na przykład, może być tak, że niektóre leki powodują utratę masy ciała. Jeżeli wiadomo, leki na przykład z grupy SSRI będą powodować na początku leczenia nudności i będziemy spożywać mniej kalorii, no to może dojść do utraty masy ciała. Jeżeli będą powodować biegunki, to tak samo.
Ale zwróćmy uwagę na to, że jeżeli ktoś miał duży apetyt na słodycze, tak? Czy spożywał dużą ilość węglowodanów, a później z powodu działania tych leków na przykład odpycha go od słodkiego, czy podaż węglowodanów jest mniejsza, to może nastąpić masa ciała nie tylko ze względu na zmniejszoną podaż kalorii, ale na początku również leczenia w pierwszej kolejności ze względu na procesy glikogenolizy, czyli rozkładu glikogeny w wątrobie. Glikogen zgromadzony nie tylko w wątrobie, ale również w mięśniach szkieletowych. Glikogen jest cząsteczką, która gromadzi, w zasadzie wiąże wodę. Około 1 gram glikogenu wiąże około 3 gramy wody. Jeżeli w naszym organizmie występuje około 400-500 gramów glikogenu, to się przekłada na około 1,5 kg wody lub nawet więcej, tak? W związku z czym oddawanie moczu i rozkład glikogenu mogą powodować zmniejszenie masy ciała na początku, które nie jest związane stricte z utratą masy tłuszczowej. Takie zjawisko znane jest bardzo dobrze osobom, które przebywają na diecie ketogennej, gdzie ograniczając drastycznie podaż węglowodanów, dochodzi do szybkiej utraty masy ciała na początku stosowania tej diety, która jest związana z wydaleniem wody związanej z glikogenem wskutek glikogenolizy, zachodzącej w wyniku ograniczonej podaży węglowodanów. Moi drodzy, czyli podsumowując ten film, leki przeciwlękowe, przeciwdepresyjne mogą powodować przyrost masy ciała, zwiększając apetyt, ale także nawet wtedy, gdy tego apetytu nie zwiększają, dlatego że wyciszając wegetatywny układ nerwowy, powodują mniejsze zapotrzebowanie energetyczne, a jednocześnie działając na receptory adrenergiczne, tak, powodują również zahamowanie działania lipazy hormonozależnej i rozkład tłuszczu w tkance tłuszczowej. To wszystko może prowadzić do nieznacznego zwykle przyrostu masy ciała. Znaczniejszy przyrost kilogramów zwykle jest jednak spowodowany tym, że zaczynamy żreć więcej pod wpływem niektórych leków i czasami nam się tak wydaje, że jemy tyle samo, bo po prostu tych kalorii nie liczymy, a tak naprawdę dochodzi do zwiększonej podaży energetycznej. Moi drodzy, pamiętajcie, że depresja to poważna choroba, która wymaga leczenia, często leczenia specjalistycznego. Zwracajcie uwagę na to, czy wokół Was są ludzie, którzy mogą wykazywać objawy depresji, tak żeby nie doszło do nieszczęścia.
Bo kiedyś, jeszcze wiele, wiele lat temu, to ja pamiętam takiego kumpla, który nie wiedziałem, co chciał mi przekazać. Mówił do mnie: Patryku, jest tylko jedno wyjście z depresji, oknem. A 5 dni później trzeba go było zeskrobywać z chodnika przed blokiem. Tak więc, moi drodzy, jeżeli myślicie, że gorzej już być nie może, to znaczy, że macie beznadziejną wyobraźnię. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.